Wzmacniacz sześciokanałowy Alpina systemowy zainstalowany. Jak widać, tutaj wszystkie wtyczki pasują. Wtyczki tam systemowe również pasowały idealnie. Jest miejsce montażowe dedykowane na ten wzmacniacz. Mieści się on tutaj idealnie. A taka ciekawostka, jak już mówiłem, wzmacniacz ma sześć kanałów, z czego pierwsze cztery są w klasie A B, a ostatnie dwa są w klasie D, żeby mieć dużo więcej mocy przy bardzo małych rozmiarach. Lewe drzwi mamy już poskładane. Idę na prawą stronę. Pod fotelem pasażera zamontowany dwudziestocentymetrowy głośnik systemowy, który pokazywaliśmy wcześniej. Tutaj wszystko oczywiście pasuje, bez żadnych wiercenia dziur, czegokolwiek. To również, jak już pokazywałem wcześniej, dedykowany system Alpina. Bardzo fajny głośnik. Nie potrzebuje za dużo mocy, ale dzięki czemu odwdzięcza się bardzo fajną jakością dźwięku. I teraz tak, prawa strona drzwi również została już wyklejona. Wielowarstwowo pod tą matą bitumiczną ee, mamy folię aluminiową, czy nie bitumiczną, tylko butylową. Oczywiście mamy folię aluminiową i całość tworzy nam bardzo sztywne tutaj połączenie. Praktycznie to w ogóle nie ugina. Bez żadnych modyfikacji, bez żadnych blach i przede wszystkim bez niszczenia samochodu. Wszystko zostało w oryginale. Także mamy tutaj skończoną prawą tapicerkę. Pokażę jeszcze raz, że to jest super sztywno.